Jest. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w chowanego na Axelcrafcie.
Dobra, no.
W pięć osób, więc dobra.
No. Razem ze Zbychem.
Mapa chmurki. Gramy w czwórkę.
Dobra. To kto jest, to kto szuka, kto szuka?
Kotek. Kotek. Szukasz. Kotek szukasz.
Sorry, zepsułem.
Mapa chmurki. Lecimy!
Dobra, ile do odliczania?
E, wszyscy ty, gmy zero. Wszyscy gmy zero.
Dobra.
Bartek, ona od rana, od ósmej godziny, nie Bartek.
Drogi.
Bartek, od cztery, pięć godzin dziecko jest w telefonie. Bartek, no to tamten, ale Bartek, tak nie można. Bartek, dałeś tableta, to rzucą tablet.
Hop, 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 hop. E, schowajmy się gdzieś.
Ja tu, tu moja kryjówa.
Dobra.
Bartek, to dziecko ma nawet mózg.
Okej. Dobra, nie, ma, mam inną, mam inną jednak.
Start. Już możesz szukać.
O nie.
I zobacz, i pod tym stołem leży,
Ej, chyba mnie znalazł. Chyba mnie znalazł.
Ja się chowam.
Ja też.
zabiera im laptopy.
Ej, czekaj, nie wiem, czy to jego nick. Takiego chyba. Czekaj.
Jego widzę, widzę.
Ja też.
Dobra.
Gdzieś tam biega. Gdzieś tam biega.
No widzę go. No i chyba zaraz mnie znajdzie. Jest bardzo blisko mojej kryjówki.
No. Ej, mojej też. Ej, on chyba mnie nie zauważył.
Oj, jest bardzo blisko, jest mega, mega blisko.
U mnie chyba tak samo. Czekaj, letko wyjdę.
O, znalazł, znalazł Miksa.
Ej,
Nie znajdzie mnie.
mnie też. Ej, widzę go blisko. Ej, ko, ko, o nie.
Nie! Znalazł.
Ej, mnie chyba nie, nie, nie gadaj. Nie, nie, błagam.
Nie no.
No nie. Dobra. Ej, kto jeszcze?
Zbychu wygrał.
Jupi, wygrałem.
Zbychu wygrał. Teraz Zymix szuka.
Wygrałem. Dobra, teraz szukasz. Dobra.
Teraz Zymix szuka.
Dobra, to teraz on.
Mapa bagna. Mapa bagna.
Bagna. Dobra, ja już tam zajmuję moją kryjówkę.
Teraz bagna. No co? Ja, ja idę w tamtą kryjówkę, co my mieliśmy.
Ale ta, tam co ja znalazłem?
No.
Ja, ja tam już jestem. Ej, możemy tak w dwie dwójkę?
No raczej tak.
No tak.
Ej, a tutaj można jeszcze przejść dalej. Wyżej.
Nie, tutaj nie, tutaj lepiej.
Czekaj, na, na pnącza, tak, że tędy na pnącza można wejść i tutaj na górę. Jeszcze wyżej przez na pnącza. No, jestem na samej górze. Nikt mnie tu nie znajdzie.
Dobra, czekaj, nie, tu, tu chodź, ja tu, ja tu.
Okej, możesz szukać. Piszę mu, możesz szukać
Dobra, ej. Ja, ja jestem na chwilę na gmy jeden, bo jedzonko chcę.
na bagnach. Na bagnach.
Wypadł Karolek Marcinek. Ej, to było chamskie.
Co?
Siurek, chodź jeść.
Czekaj, piszę. Możesz szukać. Dobra, już możesz zaczynać szukanie. Już? Tak.
Wiemy.
Dobra, ja już stoję.
Dobra.
Potem wybieramy e, Wardenowy biom. No, what?
No dobra.
A, on, on też się chowa. No co? Też przez niego nas znajdą. A czemu?
Przecież przez jego płomyki nas znajdą.
S G D R.
Ej, ktoś na niewidce idzie. Pana niewidce.
Czemu masz
Ej, ktoś na niewidce jest. Ej, ktoś na niewidce jest.
Macie całe to. Możesz,
My jesteśmy każdy w jednym miejscu.
Nie, trzy. No to ja chyba muszę zmienić kam- ja zmieniam kampę. Tu.
Ja też.
I tu na górę. O, o, o. No, spadłem.
Ej, widziałem Szymiksa pode mną. On jest pode mną dosłownie.
Co?
Szymix jest pode mną.
Schowałem się.
Ej, ej, on jest do, po, po, pode mną. On jest pode mną dosłownie.
<laughs> Schowałem się, jestem Sigmą. Mam dobrą kampę.
On coś tam robi. Ej, chyba mnie usłyszał. Chyba mnie usłyszał, bo jestem na kucaka. Jestem na kucaka. Nie.
A on nas nie znajdzie, prawda?
Dobra. Ej, dobra, na, na chwilę mnie nie będzie, okej?
A gdzie idziesz?
Okay? Ja, ja, ja zjeść obiad. Ja jakby co będę patrzeć na ekran, żeby, żeby ten, żeby...
Dobra.
Ej, dobra, chyba muszę kończyć. Dobra, to nara.
Nara.
Ja potem pogramy też?
No.
No, no.
Ty się do i zabierasz mój cel. Cel dalej.
Dobra, nie znajdzie. O, znalazł go. Dobra, nie znajdzie mnie raczej. O, o. Nie znajdzie mnie, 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 nie znajdzie mnie. Lamusy. Dobra. Karolek, daj mi opa i wypiję niewidkę. Mleko.
A potem tutaj oni. Ile on ma dzieci, prawda? Dalej aż tyle mili- a milion dzieci. Dwoje i miliona. I miliona, nie? A dwoje to są i to było tych typa.
Kto był pierwszy? Kto był pierwszy? A ty? Jak ja? Kto był pierwszy? Kto, kto był pierwszy? A ja. Karolek. No.
Widzisz? Tak się boją, że te mają wyobrażenie, że pociąg jest nim, nie Igus?
Karolek, ty szukasz. Mapa Warden.
Albo to jest pisany, nie Igus?
Mapa Warden. Karolek, ty szukasz. Mapa Warden.
Może tak być.
Game zero. Hop, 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 hop.
Oni mają sto fajerwerków. Nas, nas, na dwójkę, nie? Na dwójkę to, jed, to jedni z nimi.
Może szukać? Szuka. Szuka, dobra. Szukaj, Karolek. Szukaj, Karolek.
Gdzieś ten sztuczny drze. I oni wszyscy uciekają do pomocy. Do pomocy im. Nie, Igus? Hmm, może teraz pomarańczowe czy zielone? O, chyba Igula ulubiony kolor. Pomarańczowy. Tutaj, co? A na początku będzie jeden kolor zielony.
Dobra. Widzicie, widzowie, bo tam praktycznie jest tu praktycznie koło mnie. O, o, on skacze po Wardenia. O nie. Dobra. Dobra, szuka, szuka.
Igus! Patrz, jaka duża mrówka. Urosłem. Kilka. Jest super. Tyle, a tyle zostało. Dwa. To to teraz ten.
Tam jest Karol Marcinek, widzowie, widzicie? Trzeba ucieczkę, ewakuację. Przy okazji uleczę tą kampę. Dobra. Raczej chyba przeżyję. No. Co tu jest?
Naprawdę no do mnie niczego się nie boi? Się boi.
Się zaraz stąd teraz złapię. Lodowi.
Który byłem, który byłem
Naprawdę lodowi się niczego nie boi. Aha, aha.
drugi.
On ma dwie siekiery.
Kotek, wygrałeś.
On ma dwie siekiery.
Kotek, wygrałeś.
Ja bym używał tam w lodówce i na tej imprezie, nie Igor?
Ogólnie widzowie, to może być filmik do piętnastu minut, a jest już trzynaście.
Igor?
No i trzeba wyłączać. No to co? Zostawcie suba, lajka, komentarz. No i...